Dzień dobry kochani, witam serdecznie. Michał Kołtyś, warszawski inwestor z Marbelli na Costa del Sol w Hiszpanii. Ile i jak konkretnie zarabiam na nieruchomościach w Hiszpanii? W dzisiejszym odcinku opowiem Wam ze szczegółami na konkretnych przykładach, w jaki sposób ja wydaję, inwestuję moją kasę, żeby zarabiać na nieruchomościach. Część z Was, która mnie śledzi od dłuższego czasu, może powiedzieć: Kołtyś, jesteś hipokrytą, mieszkasz w Hiszpanii, inwestujesz w Hiszpanii, mówisz, że to robisz, a masz apartament w Sopocie. I to jest prawda. Znaczy, prawdą jest to, że mam apartament w Sopocie i posłużymy się tym apartamentem, żeby porównać, dlaczego wybrałem inwestowanie w Hiszpanii. Kochani, to prawda. Gdzieś na początku COVID-u, wtedy kiedy wszyscy byli spanikowani, byliśmy spanikowani, kupiłem, zdecydowałem się na zakup pięknego, fenomenalnego, znaczy piękny, fenomenalny to on się stał po Handy Design, natomiast kupiłem 100-metrowy apartament w kamienicy z końca XIX wieku, tak, XIX wieku, ponad 130 lat temu wybudowanej, apartament 100 metrów kwadratowych. Apartament jest w Dolnym Sopocie, w topowej lokalizacji, bo wszędzie mam blisko, a jednak mam ciszę i spokój. Jest to ślepa uliczka z takim cul-de-sac, rondkiem na końcu, więc nie jest ona często uczęszczana przez samochody. A apartament składa się z trzech sypialni, właściwie dwóch sypialni, dużego salonu, kuchni i oddzielnie łazienki i toalety. Razem 100 metrów, dodatkowo mam piwnicę, myślę, że spokojnie 16-20 metrów kwadratowych i, co jest bardzo cenne w Sopocie, własne miejsce postojowe na zamkniętej części za szlabanem od tyłu kamienicy. Cena apartamentu dzisiaj w takim stanie, w jakim jest po remoncie Handy Design, to jest 3 miliony złotych. A mam jeszcze, lubię myśleć o nim, że jest to taras, ale tak naprawdę większy balkon. Przyjemne miejsce, można usiąść, wypić kawę. Zmieszczą się tam swobodnie dwie osoby i jeden parasol. I teraz tak, porównam ten apartament do mojego ostatniego zakupu na Costa del Sol. Czyli zapamiętajcie, wartość tego apartamentu w Sopocie to 3 miliony złotych.
To może jeszcze nim porównam. Dzisiaj nie kupiłbym tego apartamentu. Ja ten apartament kupiłem na początku COVID-u za cenę blisko trzykrotnie niższą niż jest obecnie wart. Wtedy miało to dla mnie sens. Dzisiaj za 3 miliony w życiu nie kupiłbym tego apartamentu. Moim zdaniem, i to ciężko mówić warte, nie warte, bo coś ma tylko taką cenę, jaką ktoś jest gotowy za to zapłacić. Więc tak dzisiaj rynek wygląda nad polskim morzem, a umówmy się, Trójmiasto jest najdroższą częścią tego polskiego morza z wielu powodów. Uwielbiam Sopot. To nie jest nawet inwestycja dzisiaj, to jest apartament Fanaberia, bo spędzę w nim prawdopodobnie tydzień w tym roku, ale moi synowie, moja rodzina, przyjaciele, znajomi bardzo się cieszą, że taki apartament posiadam, bo mam zasadę otwartych drzwi, potrzebujesz, bierz klucze, jedź, ciesz się i jeżeli jesteś przyjacielem, rodziną, nic ciebie to nie kosztuje. No ale wróćmy do tematu. 3 miliony apartament w Sopocie. To gdybyśmy sobie to tak na szybko po dzisiejszym kursie euro przeliczyli jakieś 6,35, 3 miliony, jakieś, skorygujcie mnie, ale okolice 685, gdzieś to okolice tysięcy euro. Czyli te 3 miliony to jest 680 tysięcy euro. 3 tygodnie temu, dokładnie 3 tygodnie temu, kupiłem, znaczy kupiłem to wielkie słowo, zarezerwowałem i wpłaciłem pierwsze 20% ceny. Apartament w moim zdaniem najlepszej części Costa del Sol, najlepszym resorcie na Costa del Sol. Wierzę w to tak bardzo i jestem tak bardzo przekonany, że kupiłem tam już drugi apartament. Teraz powiem Wam, jak ten apartament kupiłem. Kupiłem go po pierwsze taniej już w momencie zakupu, ponieważ jest to temat, który wrócił po roku na rynek. W tej inwestycji nie było już żadnych wolnych apartamentów. W ogóle to nie jest apartament, tylko deweloper nazywa to Sky Villa. Jako inwestor lubię myśleć, że to jest willa w chmurach, czyli Sky Villa. Więc wrócił ten temat. Oczywiście wiedziałem o tym jako pierwszy. Ku ogólnemu zdziwieniu pozostałych sprzedawców w tym dziale, w tym biurze sprzedaży dewelopera. Mam swoje kontakty, tymi kontaktami dzielę się z moimi klientami. Walka o ten apartament trwała jeszcze jeden dzień, ponieważ już w momencie zakupu jestem te 150 tysięcy euro do przodu. Dlaczego?
Dlatego, że cena rok temu, wtedy kiedy ktoś po raz pierwszy go kupował, no dlaczego wrócił na rynek? Wiecie, ludzie się rozwodzą, zmieniają się plany życiowe, nie mają pieniędzy, żeby dopłacić kolejnych transz. Życie. I jeżeli macie inwestycję, w której jest 60, 70 czy 120 apartamentów, penthouse'ów, skyvilli, to taka sytuacja losowo się wydarzy. I teraz deweloper prawdopodobnie trochę się pomylił, wystawiając ten apartament, tą Skyvillę za 625 tysięcy euro, bo takie były bez widoku, a mój ma widok na morze. I teraz tak, pamiętacie mój opis Sopotu? No to co mam? Jaka jest różnica? Sopot za 690 tysięcy euro, czy 685, zróbcie matematykę, 3 miliony złotych. Sopot, który wygląda tak jak opisałem. I teraz co kupuję tutaj za 625 tysięcy euro, czyli 60 tysięcy euro taniej. Kupuję apartament, który jest trochę mniejszy, ma 90 metrów kwadratowych, ale ma taras, który ma 50 metrów kwadratowych. Na tarasie jest basen, na tarasie jest, no i mam widok na morze, którego nie mam w Sopocie. Apartament jest w pełni wykończony. To, co Handy Design zrobi dla mnie, to jest to, co robi dla każdego z klientów, którzy kupią za pośrednictwem Casa Ideal nieruchomość tutaj na Costa del Sol. I tak, jakby chwalicie się, chwalimy się, bo jesteśmy najlepsi, bo dajemy naszym klientom najwięcej, bo przeciętny pośrednik tutaj weźmie kasę po miesiącu, jak ty wpłacisz rezerwację i zapomni o tobie. A nawet jak nie zapomni, to jego dobre słowo niewiele ci da, bo potem potrzebna jest konkretna praca, żeby dowieść ci ten temat, żeby on świetnie zarabiał. Ale nie nakręcajmy się, wróćmy do tego, co jeszcze ma ta Skyvilla tutaj kupiona za 60 tysięcy euro taniej niż wartość apartamentu w Sopocie. Ma części wspólne, których w Sopocie nie ma. Poza basenem na tarasie, moim własnym prywatnym, widokiem na morze, mam jeszcze 3 baseny ogólnodostępne. Mam centrum fitnessowe. Mam business center, gdzie mogę się spotkać z moimi kontrahentami, klientami, gdybym nie chciał pojechać do biura. Jest ono dostępne tylko dla mieszkańców tej inwestycji. Mam miejsce, gdzie mogę zorganizować, gdybym potrzebował, urodziny. Mam grill, strefę do grillowania, gdzie mogę zaprosić znajomych i możemy sobie zrobić grilla. Mam ogrzewanie geotermią, które jest dużo tańsze niż ciągle psujący się nowy piec Vaillanta w moim apartamencie w Sopocie. To jest w ogóle, słuchajcie, kosmos. Znaczy cały Sopot jest ogrzewany oczywiście gazem. Nie wiem, czy cały w tym rejonie jest. Jakby aż tak mnie to nie interesowało. Nie działam, nie zajmuję się pośrednictwem w Sopocie, nie muszę tego wiedzieć.
No i ponieważ był tam stary piec, to wymieniłem ten piec na nowy. I ten nowy piec, a to nie działa, a to się wyłącza. Obecnie mam w tym apartamencie, widzę na czujnikach alarmu 12 stopni Celsjusza, pomimo tego, iż członkowie mojej rodziny dzielnie już trzykrotnie walczyli z Vaillantem, z instalatorem, żeby ten piec zaczął działać. Włącza się, wyłącza. Towarzystwo z Vaillanta mówi, że no, przyślą technika w ciągu 2 tygodni, więc na pewno ktoś będzie w tym Sopocie 2 tygodnie na waszego Vaillant technika czekał. Instalator autoryzowany Vaillanta nie ma pojęcia, był już 3 razy, zrezygnował, nawet nie chciał wziąć kasy za fatygę. Także tak wygląda zabawa. Macie apartament i jeździcie, jeszcze walczycie pierwsze 2 doby, a jak już wam się w ogóle uda to odpalić, a i grzejecie farelkami, czujecie to? Apartament za 3 miliony grzejecie farelkami, bo wam nie działa nowiutki piec Vaillanta za 15 tysięcy złotych. Tam super duper zdalnie, aplikacje i tak dalej. I co z tego, jak to nie działa? Wiem, ale wkurzyli mnie, bo jeżeli płacę tyle za piec, to oczekuję, że on będzie funkcjonował. A jak coś się z nim stanie, to jest tylko rzecz mechaniczna, to ktoś mi w tym pomoże. To tutaj, szanowni państwo, instalator Vaillant mają mnie centralnie gdzieś. Ale jeden z powodów, dla których wyjechałem z Polski. Więc mam ogrzewanie tutaj na Costa del Sol geotermalne. Więc te wszystkie historie, zimno jest w tych mieszkaniach. Tak, na rynku wtórnym, jak sobie kupisz jakiś badziew sprzed 30 lat, to będziesz mieć zimno albo ogrzewanie jednostką klimatyzacji, które jest drogie. A ja mam geotermię, pompę ciepła, i która zapewnia zarówno ogrzewa wtedy, kiedy ta temperatura, kiedy jest zimno, tak jak dzisiaj, czyli 18 stopni w lutym, a jest to najzimniejszy miesiąc ostatnio, bo styczeń był dużo cieplejszy, to mam geotermię. Oczywiście zamknięte osiedle, więc te wszystkie wasze historie o okupantos, okupas, okupados, czy jakkolwiek to Polacy nazywają, to między bajki proszę włożyć. Ten resort istnieje już 25 lat i nie było jednego takiego przypadku. Oczywiście, jak sobie kupicie jakiś badziew gdzieś tam w górach wolno stojący, to się potem nie dziwcie, albo tanie mieszkanko w slumsach Estepony. Estepona jest wspaniała, ale ma też swoje slumsy. Więc no, umówmy się, albo masz w życiu tanio, albo dobrze. Można mieć jeszcze dobrze w dobrej cenie, ale nie tanio. A co jeszcze mam? Czyli 60 tysięcy taniej. Mam dostęp do 5-gwiazdkowego hotelu. Kupując tą nieruchomość mam dożywotni ten dostęp, taką kartę dostaję, a przez pierwszy rok mam gratis. Trochę ponegocjuję, to będę miał 1,5 roku, no bo już kupiłem 2 inwestycje tam. A nawet gdybym potem musiał płacić, to te 120 euro miesięcznie, wtedy, kiedy potrzebuję, użytkuję, dam radę.
No dobrze, to już wiemy, że zakup tutaj jest taniej. To teraz zobaczmy, co z tym można zrobić. Moment, w którym odbiorę ten apartament i dopłacę większość ceny, czyli w maju przyszłego roku. On już się buduje. Ja czasami na Reelsach pokazuję Wam na Instagramie, więc serdecznie zapraszam, postęp tych prac. Pięknie ogląda się te dźwigi. Mojego piętra jeszcze nie ma, ale już się buduje. Ja już mam czwarte piętro, więc tym ładniejszy widok, no to jeszcze chwilę to się będzie budowało. Więc odbiorę go w maju. Moment, w którym odbiorę ten apartament w maju i Handy Design zrobi usługę concierge service, bo to, czego nie ma, to oświetlenie, no i tych wszystkich rzeczy, które robią robotę, tak? No, zapraszam Was serdecznie 15 marca na otwarcie biura. My remont tego biura kończymy jutro, w przyszłym tygodniu wchodzi firma sprzątająca, sprząta, więc zaczynamy pracę już w przyszłym tygodniu w biurze. Jak przylecicie, zapraszam Was serdecznie do naszego biura w Magna Marbella Urbanización, w moim zdaniem najlepszej dzielnicy Marbelli, czyli Nueva Andalusia. Zobaczycie sami, co potrafi Handy Design zrobić. Więc po tej usłudze Handy Design mój apartament kupiony za 625 tysięcy, z których zapłaciłem do tej pory dopiero 20%, będzie wart w okolicach 850-900 tysięcy euro. No i tak sobie siedzę i myślę tak. Kiedy ja ostatnio, nie robiąc nic, z nieruchomością zarobiłem 300 tysięcy euro. Parę takich strzałów miałem. Parę. Z ponad 500 flipów, które zrobiłem w Polsce. No dobrze, ale macie apartament, co z nim możemy zrobić? Możemy go sprzedać, czego nie zrobię, bo jakbym go sprzedał, to już niczego takiego nie kupię. A ja lubię zbierać. Jedni zbierają samochody, inni monety, zegarki. Ja zbieram nieruchomości. Może dlatego, że urodziłem się biedny, całe moje dzieciństwo pamiętam biedę i chciałbym jakiś majątek zostawić mądrym moim dzieciakom. Dlatego nie kupuję samochodów, które mnie nie kręcą. Zresztą nomen omen, miałem cudownych klientów w tym tygodniu, którzy kupili kilka nieruchomości, mają wypożyczalnię luksusowych samochodów w Polsce. Przenoszą tę część tych samochodów, tych najlepszych do Marbelli i też na co dzień nie jeżdżą Ferrari i Lamborghini, które mają w wypożyczalni, bo te samochody spełniają inną funkcję, tak. Okej. I teraz tak, jak już mam ten apartament, mogę go wynająć. Teraz w tamtym miejscu mamy jakby sezon tutaj, to jest znowu <laughs> w Sopocie, sezon w Sopocie. Nie znęcajmy się nad tym polskim morzem, żebyśmy mieli jasność. Uwielbiam je, ma swoje plusy, ale powiedzmy sobie szczerze, przegnę ostro, jak powiem, że sezon nad polskim morzem trwa 10 tygodni, 2,5 miesiąca.
Bo tu jeszcze zależy od tego, jaka będzie pogoda w tym lipcu i tym sierpniu, bo to będzie zależało od inwestycji. Sezon nad polskim morzem to jest 10 tygodni plus 3-4 weekendy. I to wszystko. I wtedy można trochę gdzieś tam zarobić. Pewnie ten mój apartament w Sopocie wynajmowałbym wtedy za 1000 złotych dziennie w tym wysokim sezonie. Powiecie, Boże, 1000 złotych dziennie, tyle pieniędzy, kołtyś, zwariowałeś. No i to jest kwestia po prostu relatywnie biednego klienta w Polsce. Ten apartament tutaj, na Costa del Sol, który kupiłem 60 tysięcy euro taniej, będę wynajmował za co najmniej 400, 450 średniorocznie euro dziennie. A więc już mamy razy dwa Sopot i sezon, który trwa w tym miejscu 12 miesięcy. I teraz spróbuj to pobić z tymi wszystkimi kondobzdurami w Polsce obiecującymi wysokie stopy zwrotu, z czego nic się potem nie sprawdza i nie dzieje tak naprawdę, czy inwestycjami nad polskim morzem budowanymi w szczerym polu, no bo wiesz, w Sopocie to jeszcze coś się dzieje, tak? Oczywiście absurdem jest to, że jedziesz w takie miejsce i masz tak naprawdę jedną przyzwoitą restaurację, która ma stoliki na plaży i cena rybki ostatnio 700 zł. No, płakałem ze śmiechu za jakość tego i te wszystkie białe ryby restauracje nad morzem w Sopocie. No to do jakiejkolwiek przyzwoitej restauracji, przyzwoitej, bo nie dobrej, typu śliwka w kompot, to w sezonie stoi godzinna kolejka na Monciaku tuż obok burdelu. To znaczy, przepraszam, obok Go-Go Clubu, który z promotorkami jest obok, a tu kolejeczka stoi po lewej i ludzie czekają, żeby mogli zapłacić za przeciętne jedzenie w przyzwoitej restauracji na Monciaku. No to jest hit, słuchajcie, to jest absolutny hit. Ta jakość wypoczywania to jest hit nad polskim morzem. Chciałbym jedną rzecz podkreślić. To są moje osobiste wrażenia. Spędziłem w tym Sopocie wiele, wiele lat. Od 5 lat, 4-5 lat jestem szczęśliwym posiadaczem apartamentu, na którym zarobiłem razy 3, więc kilka milionów nie boli. Nie sprzedam go dlatego, że nie muszę sprzedawać i dlatego, że uważam, że warto jest coś mieć. Przez sam sentyment do Sopotu, do polskiego morza. To już na dzisiaj trzymanie tego inwestycyjnie jest głupie, ale ja robię takie inwestycje dla miecia. Jedni mają samochody, monety, zegarki dla miecia. Ja mam tylko 3 przyzwoite zegarki, w tym 2 Rolexy. Nie potrzebuję więcej, nie kręcą mnie zegarki. Po prostu w biznesie warto jest mieć przyzwoity zegarek, bo też powiedzmy sobie szczerze, zegarek za 70-80 tysięcy złotych to nic nadzwyczajnego, tak?
To co drugi mój klient przyjeżdżający tutaj ma lepszy zegarek. <laughs> Nie jest to moja bajka, nie ścigam się z ludźmi na to, co posiadają. Więc polskie morze jest fajne, ja nie chcę tego, ja tylko pokazuję, że inwestycyjnie jest bez sensu. Jakby czysto z punktu widzenia inwestycyjnego. Bo takich dni jak dzisiaj, gdzie to słoneczko się przebija przez chmury, to jest tutaj może 30 w roku. Te 320 dni to jest tu pełna lampa. I ja mam problem, żeby na tarasie nagrać dla Was odcinek, bo to słońce centralnie w obiektyw nie będzie dobrze wyglądało. Więc mamy tak, Polskę, która jest nieprzewidywalna pogodowo. Już zostawmy tą wojnę grożącą z Rosją, straszenie ciągłe. Tu tego nie ma. Biednego klienta relatywnie. Nie ma w tym niczego złego. Jestem dumny. Polska nadrabia te zaległości. Super wzrost gospodarczy. Jeden z trzech najszybciej rozwijających się krajów na świecie. Polacy są przedsiębiorczy, ale relatywnie ze Skandynawami to ciągle biedni jesteśmy i niczyja to wina, trzeba zapieprzać i kiedyś to się zmieni, tak? Ale dzisiaj nie mamy pieniędzy. Dzisiaj jadąc na wakacje, przeciętny Polak dziwi się, że musi zapłacić za gofra 16 zł, bo to bardzo drogo. No ale słuchajcie, ci ludzie, którzy te gofry smażą, to muszą za te lokale, no pracowników nie, bo zamykają, ale za te lokale, leasingi za ten sprzęt płacić cały rok. A sezon mają 10 tygodni, no więc muszą trochę tej mąki wymieszać z wodą i jakimiś ulepszaczami, stabilizatorami czy spulchniaczami, żeby ten obrzydliwy w smaku gofr został sprzedany za gofr, gofer, tak, a sprzedany za 16 zł, żeby coś trochę mogli zarobić. I tak jak powiedziałem Wam w jednym z wcześniejszych odcinków, ja stwierdziłem, że będę w 100% z Wami uczciwy, tak jak byłem. Jeżeli coś się będzie zmieniało, to będę Wam mówił. Powiedziałem Wam, że nie planuję sprzedaży elementów portfolio, apartamentów w Warszawie, które mam pod wynajem. I taki miałem pomysł, ale widząc to, jak dużo moje pieniądze mogą w bezpiecznej lokalizacji, bo to jest coś, czego nie czuję w stosunku do Cypru Północnego, nie czuję w stosunku do Dubaju, a tutaj tak. W jaki sposób bezpiecznie moje pieniądze mogą pracować tutaj i przynosić znacznie więcej? Zdecydowałem, że część mojego portfolio mieszkań w Warszawie upłynnie. Ceny są świetne. Bardzo często zarobię razy 3 w stosunku do tego, za ile je kupiłem. Wiem, zawał serca dla wszystkich lewaków, którzy, jak to było? Mieszkanie jest prawem, a nie towarem. Tylko niech wam ktoś te prawa wybuduje za darmo, bo wiem, że wam się należy, żebyście tam mieszkali. A więc część z tych nieruchomości sprzedam po to, żeby zainwestować te pieniądze tutaj. I teraz coś ci podpowiem. Bardzo często zadajecie pytanie, czy piszecie, chciałbym kupić coś za 120 tysięcy, 200 tysięcy. Tu takich nieruchomości nie ma. Nie sprzedałem A klientowi z Polski żadnej nieruchomości poniżej 400 tysięcy euro. To nie znaczy, że ich nie ma. Są i takie za 220, 230, ale one wam się nie podobają. Bo one są w Manilwie, która za 15 lat moim zdaniem ma szansę być fajnym miejscem. Ale dzisiaj psy tam ogonami szczekają. No i tyle. Więc przyjeżdżacie tutaj często z budżetami 250, a potem... Ostatnio Grzesiu, pozdrawiam Cię Grzesiu bardzo serdecznie z tego tygodnia. Grzesiu przyleciał, Grzesiu jest inwestorem w Warszawie, przyleciał z budżetem 250, podszedł wieczorem na spacer, popatrzył na okna agencji pośrednictwa nieruchomości i przyszedł na spotkanie w Marbei następnego dnia ze mną już z realnym budżetem 450 tysięcy euro. Pojeździliśmy chwilę, kupił nieruchomość za 633 tysiące euro. I teraz jedna bardzo ważna rzecz. To, co na początku tutaj wpłacasz, to jest 20 lub 30% w zależności od dewelopera. I to są jedyne pieniądze, które pracują. Więc pamiętaj o tym, że jeżeli w ciągu tych 2 lat trwania inwestycji, nim będzie odbiór, wartość tej inwestycji wzrośnie tylko o 30%, to ty robisz razy 2, razy 2,5 na kapitale, które zainwestowałeś. Miej to z tyłu głowy. Twoje zamrożone 200 tysięcy euro przy zakupie za 600 zrobi ci drugie 200 tysięcy. A potem zdecydujesz, czy chcesz, żebyśmy ci sprzedali to mieszkanie, które pięknie pójdzie. Powiesz, dobra, ale czemu miałby ktoś kupować coś gotowego, skoro może wpłacić i czekać 2 lata i też na tym zarobić? No bo to jest biedne myślenie z biednego kraju i ja też takie mam. To znaczy, my jesteśmy gotowi poświęcić 2 lata swojego życia, żeby poczekać i na tym zarobić. Ale bogaci mieszkańcy Europy Zachodniej i Północnej chętnie to wezmą od ciebie na pniu, bo ich życie jest cenniejsze niż te 200 tysięcy, które mogliby zaoszczędzić czekając. Oni chcą tu i teraz, a kasę mają. I to jest piękne na tym rynku. I jeszcze jedna rzecz na koniec. Więc pamiętaj, że właściwie za cenę dwupokojowego mieszkania w Warszawie, no w dobrej dzielnicy Warszawy, to dzisiaj trudno jest znaleźć poniżej 900 tysięcy, no to masz 200 tysięcy euro z górką. Przyjeżdżasz tutaj, robimy najpierw rezerwację. Przy tej rezerwacji wpłacasz 10, 15, czasami 30 tysięcy euro. I masz miesiąc, czasami dłużej, na dopłacenie do 20% wartości, czasami 30% wartości. Ale powiedzmy, że do miesiąca Inwestujesz te 200 tysięcy euro. I mamy 2 lata, żebyś się zastanowił, czy dozbierasz, czy, co jest bardzo dobrym pomysłem, weźmiesz kredyt w banku hiszpańskim na podstawie dochodów z Polski. Mówię weźmiesz, my tym wszystkim się dla ciebie zajmujemy. Na tym polega ta nasza przewaga tutaj. Fajne pytanie ostatnio klientów z początku tego tygodnia. Wyszli od notariusza, pytają się, no i co teraz mamy zrobić? Nic. Teraz my wszystko, daliście nam pełnomocnictwo, my wszystko zrobimy za was. Oczywiście jakby mówimy, co będziemy robić z numerem NIE, kontem bankowym, razem wybraliśmy formę działalności gospodarczej, czy będzie to autonomo, czyli działalność gospodarcza, czy spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, czyli SLK tutejsza. Jakby to wszystko mamy w teamie. Mamy dwóch prawników, dwoje prawników, mamy księgowego hiszpańskiego. Jeden z tych dwojga prawników jest hiszpańskim księgowym z Madrytu, który pracuje w naszym zespole tutaj. Zbudowałem tutaj team, który jest absolutnie nie do pobicia, team specjalistów. Mamy na miejscu fenomenalnych architektów Handy Design, szefową Handy Design, która nadzoruje te projekty, przygląda się im, patrzy. Zresztą zapraszam Was 15 marca na otwarcie oficjalne biura Casa Ideal. Sami zobaczycie. I teraz ja nie miałem tutaj klientów, którzy by przylatywali i powiedzieli, że Costa del Sol, że Marbella im się nie podoba. Ja mam klientów, którzy kupują, albo takich, którzy mówią: Michał, to jest cudowne miejsce, jeszcze na to, co mi się podoba, mnie nie stać, ja tu wrócę. Natomiast nie spotkałem jednej osoby, której by się nie podobało. Co prawda mamy taki firmowy żart, że nie obsługujemy prawników i notariuszy. Ostatnio prawnik zażądał od dewelopera, kupując za 270 tysięcy złotych, chyba numeru buta, czegoś jeszcze i tak dalej. Hiszpański <laughs> deweloper go wyśmiał i mówi: stary, stoi kolejka, ludzie, ci nie będę pisał oświadczeń na 16 stron. Nie, nie, kochani, obsługujemy oczywiście każdego, więc i też chcę coś podkreślić, bo też takie pytania dostaję. Michał, a co będzie, jak przyjedziemy, no i ty poświęcisz nam dzień, dwa, trzy i my nie zdecydujemy się na zakup, czy nie będzie głupio? Kochani, nic nie będzie głupio. Spotykamy się na kawkę u nas w biurze, omawiamy, co was naprawdę interesuje. Wsiadacie ze mną do Range Rovera i wożę was po Costa del Sol, bo chcę się z wami podzielić tą moją radością, pokazać wam. Nic was to nie kosztuje. Nie jesteście mi winni jednego euro i możecie wysiąść i jakby powiedzieć: dzięki, Michał, na dzisiaj to nie jest jakby moje, albo nie spodobało mi się, będziecie pierwsi, ale jest okej, jest w 100% okej.
Mnie sprawia olbrzymią radość dzielenie się tym, co tutaj jest możliwe i przybliżanie tych możliwości Wam. Inwestycja na Costa del Sol jest bardziej dostępna niż w większości się wydaje i niż polscy deweloperzy chcieliby, żebyście wiedzieli. Bo za cenę mieszkania dwupokojowego masz wkład własny, resztę bierzesz kredyt i finansujesz wynajmem. A tutaj w wysokim sezonie, od czerwca do połowy końca września, to wynajęty jest każdy kurnik, każda stajnia, tu jest ich więcej, za bardzo duże pieniądze. No i Zenek Martyniuk w tym tygodniu podobno śpiewał, nie słyszałem, ale powiedzmy sobie szczerze, no 3 kilometry stąd Wojtek Szczęsny ma swój dom. O moich klientach nie mogę mówić z imienia i nazwiska, natomiast mieszka tu wiele osób, które chce być tu, gdzie jest najlepiej, a tutaj jest najlepiej. Wszystkiego najlepszego, kochani. Jak widzicie, to słoneczko już zaczyna nie dawać nam spokoju. Wychodzi kolejny piękny, wspaniały dzień na Costa del Sol. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.